Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was, słuchajcie, z w miarę niekomfortowym filmikiem, ze względu na to, że jest to temat wstydliwy dla wielu osób, myślę. I tak naprawdę zawsze chcemy siebie pokazać w najlepszym świetle i pokazać, że jesteśmy lubiani, że mamy super życie, wspaniałe i że po prostu jesteśmy szczęśliwi. Też mi jest wstyd to powiedzieć, ale taka jest prawda. I nie chcę tego kryć. Bo po co to kryć, jeżeli może niektórzy z Was przechodzą przez to samo i może lepiej się z tym poczujecie, jeżeli będziecie wiedzieć, że nie tylko jesteście Wy w takiej sytuacji, ale inni też. I słuchajcie, zacznę od samego początku. Urodziłam się w rodzinie w miarę dużej, ze względu na to, że mam dwóch braci i siostrę. I od najmłodszych lat zawsze byłam tak jakby uczona tych relacji międzyludzkich, ze względu na to, że oczywiście musiałam jakieś relacje mieć z moim rodzeństwem. I dorastając też miałam strasznie takie dobre relacje z moimi kuzynkami, bo miałam kuzynki w moim wieku praktycznie. Też jako dziecko nie miałam problemów z tym, żeby znaleźć sobie przyjaciółki. Zawsze jak byłam w szkole, miałam taką dobrą grupę koleżanek, gdzie zawsze spędzałyśmy dużo czasu razem. Zawsze byłam poza domem, latałam gdzieś każdego wieczoru, każdego weekendu. I ja pochodzę w sumie z malutkiego miasta w Polsce, więc nawet jak byłam malutkim dzieckiem, moja mama nie bała się mnie tak naprawdę wypuszczać na podwórko, czyli tak naprawdę byłam dzieckiem podwórka, można tak powiedzieć, ze względu na to, że w domu było mnie mało. Czyli w Polsce żadnych problemów z tym nie miałam. Jak przyjechałam do Anglii, wszystko było praktycznie tak samo, ze względu na to, że przyjechałam tutaj i w przeciągu kilku dni zaledwie poznałam moje najlepsze przyjaciółki tamtego czasu. I były to dwie siostry, chodziły razem do tej samej klasy. Niestety my klas razem nie miałyśmy, ale byłyśmy razem na wszystkich przerwach w szkole, byłyśmy razem po szkole, razem jeździłyśmy, nawet się przeprowadziłam w tą okolicę, gdzie one mieszkały, ze względu na to, że po prostu byłyśmy tak blisko. I niedługo po tym, jak się tu przeprowadziłyśmy, wyszło na to, że się pokłóciłam z nimi o po prostu rzecz, która nie była warta kłótni. I nie bardzo chcę mówić, o co poszło, ale mówię, nie było to w ogóle tego warte. Samo przed tą kłótnią one zaczęły też się kolegować z taką Angielką, która nie za bardzo za mną przepadała. I chociaż my byłyśmy blisko, to ja z nią blisko nie byłam i tak naprawdę ze sobą nie rozmawiałyśmy, nie miałyśmy żadnych takich kontaktów. Czyli byłyśmy tak jakby rozdzielone już troszkę. I do tej pory pamiętam, że ta Angielka na przykład mówiła do nich, że jestem brzydka, że po co się ze mną kolegują i tym podobne. Ale miałyśmy tą kłótnię i niedługo później <laughs> też się dowiedziałam, że słuchajcie, rozpowiadały wszystkim, że chcą mnie złapać po szkole i mnie pobić i tym podobne. I po prostu to wszystko było no nieprzyjemne w tym momencie. I do tej pory powiem Wam, że straciłam wszystkich znajomych w Polsce. Zawsze miałam coś w sobie, że Jakiekolwiek bym miała relacje, to nie mogłam się przywiązać do nikogo ze względu na to, że jak tylko wyjechałam do Anglii, już czułam, że tak naprawdę zostawiam tamten rozdział zamknięty z tyłu i nic nie chcę z nim mieć wspólnego. Temu wszystkie tak jakby relacje w Polsce się pokończyły. Po prostu jestem osobą, która się nie przywiązuje za bardzo do ludzi i jak tylko wyjechałam do Anglii, to nie miałam takiej potrzeby po prostu, żeby ten kontakt nadal mieć z ludźmi. I to nie było nic do nich. Te dziewczyny były super, były moimi przyjaciółkami w tamtego czasu, ale po prostu tak jakby czułam, że to jest zamknięty rozdział w moim życiu. Tak więc jak już przyjechałam do Anglii, miałam te dwie koleżanki, pokłóciłam się z nimi i po tym byłam tak naprawdę bardzo smutna ze względu na to, że te pogadanki, które one miały, tak jakby zastraszanie mnie, tak samo jak wracałyśmy tym samym autobusem albo coś, zawsze jakieś tam były problemy, że coś do mnie się odzywały nieładnie, albo <laughs> pamiętam kiedyś szłam przed nimi do domu. Nie szłyśmy oczywiście razem, ja szłam z przodu, one szły za mną i rzucały we mnie śnieżkami. Wiecie, takie głupie rzeczy, jak to nastolatki robią. W każdym razie odbiło się to na mnie bardzo mocno, ze względu na to, że w tym momencie czułam się bardzo samotna. Czułam się, jakbym nie miała już nikogo. Tak naprawdę się oddzieliłam od wszystkich. Były one moimi jedynymi przyjaciółkami, a teraz już nawet ich nie miałam. I przychodziłam do domu ze szkoły i pamiętam, płakałam <laughs> i nie mogłam przestać i było mi bardzo ciężko w tym czasie. No i wtedy właśnie zaczęłam się też kolegować z innymi Polkami z mojej szkoły. Mianowicie w mojej szkole była to taka grupa Polaków, która się trzymała razem. Ja się tam jakoś do niej dokleiłam, ale no nie czułam się tam swobodnie. I może byłam akceptowana, ale po prostu czułam się, że tam nie pasuję. I miałam koleżanki i tak chodziłam, jak miałam ktoś urodziny, oczywiście byłam zapraszana i tym podobne i czułam się, jakbym miała koleżanki, ale nigdy bym nie powiedziała, że to były moje przyjaciółki, że miałyśmy jakieś super relacje między sobą. I wtedy znalazłam moją przedostatnią przyjaciółkę, też chodziła ze mną do szkoły i ona była w tej grupce właśnie Polaków i jakoś tak wyszło, że się we dwie odłączyłyśmy od tej grupki i zaczęłyśmy po prostu się we dwie kolegować. I powiem wam, że byłyśmy tak blisko siebie, że po prostu spędzałyśmy każdą chwilę razem. Zawsze u niej nocowałam, zawsze każdy weekend razem spędzałyśmy, zawsze wszystko razem robiłyśmy. Ale po wyjeździe moim na studia, gdzie ona została dalej w tym mieście, gdzie mieszkałyśmy, zaczęło to się wszystko tak jakby kruszyć, ze względu na to, że ja poznałam po raz kolejny nowych ludzi i miałam już mniej czasu na wszystko. I oczywiście nasze wiadomości między sobą zaczęły się stawać bardziej rzadkie. Po prostu odpisywałyśmy sobie tak raz na tydzień, raz na 2 tygodnie i to po prostu aż było zabawne w pewnym momencie, że aż do tego doszło. I tak naprawdę do tej pory z wszystkimi osobami, z którymi wcześniej się sprzyjaźniłam, tak jakby Przestałam utrzymywać jakikolwiek kontakt. Zawsze, kiedy miałam przyjaciółki albo koleżanki, to skupiałam się na tej jednej osobie, oprócz w Polsce, bo w Polsce miałam taką grupkę przyjaciół, ale tutaj w Anglii zawsze tak jakby skupiałam się na jednej osobie albo na dwóch osobach i później jak to nie wychodziło, to zostawałam sama. I zawsze miałam jakąś blokadę też rozmawiać z Anglikami i mieć takie jakieś głębokie relacje z nimi. I może już o tym kiedyś wspomniałam dla Was, nie wiem w sumie, czy wspomniałam, czy nie, ale jak tylko przyjechałam do Anglii, nie kolegowałam się z żadnymi Anglikami, tylko z Polakami i po prostu do Anglików się nie odzywałam. Dopiero zaczęłam się odzywać do Anglików i tak naprawdę rozmawiać po angielsku, kiedy wyprowadziłam się na studia, bo byłam wtedy zmuszona. Wtedy nie znałam żadnych Polaków tam i tak naprawdę przez całe moje studia nie poznałam żadnej Polki. Ale problem był w tym, że po angielsku czułam, że nie mogę nawiązać takich głębokich relacji i że nie mogę tak naprawdę być w 100% sobą, prawdziwą sobą. Więc było mi ciężko. I tak miałam mnóstwo znajomych, zawsze miałam co robić, zawsze gdzieś wychodziłam, zawsze coś robiłam. Nigdy nie było tak, że siedziałam w domu i się nudziłam. I powiem Wam, że na studiach miałam wspaniały czas, ale już wtedy zaczęły się moje problemy. I myślę, że zaczęły się już wcześniej, ale na studiach dopiero to zauważyłam, ze względu na to, że pamiętam taką jedną sytuację, kiedy miałyśmy jechać akurat na mecz i brakowała nam jednej osoby do drużyny. Więc moja koleżanka powiedziała, że zna kogoś, kto by mógł się włączyć. I powiem Wam, że jak się dowiedziałam, że będzie tam ktoś nowy, to się tak stresowałam. Przez 2 dni, zanim ją poznałam, miałam straszną panikę i cały czas sobie myślałam, ta osoba nie będzie mnie lubiła, ta osoba nie będzie mnie lubiła, ta osoba nie będzie mnie lubiła. I sobie wbiłam to w głowę i <laughs> powiem Wam, że mówiłam dla wszystkich moich znajomych właśnie, jak grałam w korfball, że wiem, że nie będzie ona mnie lubiła i że się stresuję, żeby ją poznać. I oni wszyscy mówili, że jestem głupia, że czemu tak mówię. Nie wiem, dlaczego tak było. W każdym razie ten dzień nadszedł i byłam strasznie zestresowana, tak się bałam ją poznać. Nie wiem dlaczego, bo nigdy nie widziałam jej na oczy. Ale w końcu ona wsiadła, była super osobą i słuchajcie, zostałyśmy koleżankami. I było wspaniale i była super dziewczyną i nie miałyśmy żadnych problemów. Obie się polubiłyśmy. Ale to, co w mojej głowie miałam, to oczywiście, że ona będzie mnie nie lubiła. Nie wiem dlaczego, ale mam jakieś takie coś w sobie, że po prostu uważam, że nie jestem wystarczająco dobra, żeby ktoś mnie lubił teraz. Mam wrażenie, że nic tak naprawdę nie jestem w stanie dać dla innej osoby. Co jest w miarę przykre. I na studiach też poznałam mojego chłopaka, z którym no się zbliżyłam i jeszcze wtedy Byłam bardzo blisko moich znajomych, póki byłam na studiach. Ale kiedy studia się skończyły, znów ucięłam wszystkich. I dlaczego? Nie mam pojęcia. Mam coś takiego w sobie, że po prostu skupiam się zawsze na jednej osobie. Ze względu na to, że miałam właśnie mojego chłopaka wtedy, skupiłam się na nim i czułam, że w tym momencie właśnie mam przyjaciela. I że nie potrzebuję nikogo innego. Co jest tak naprawdę głupie. I tak, odrzuciłam wszystkich moich znajomych. Przestałam ze wszystkimi rozmawiać. Nawet jeżeli do mnie napisali, to im nie odpisywałam. Albo jak już odpisałam, to bardzo późno, a czasem mijały 2 tygodnie i już było mi wstyd. I powiem wam, że po tym wszystkim, jak właśnie skończyły się studia, już przestałam grać w korfball, straciłam moich znajomych i zaczęłam tak jakby wdrążać się w złą drogę takiego smutku. I już wam opowiadałam o tym w moim wcześniejszym filmiku którymś, że po prostu nie czułam się najlepiej, ale to jest ze względu na to, że właśnie myślę, że czułam się samotna, bo zawsze trzeba mieć jakieś osoby wokół siebie, nie można samemu być, a ja sama to sobie zrobiłam. No ale co? Skupiłam się na moim chłopaku i wszystkich odepchnęłam i po jakimś czasie nasz związek się rozpadł. I z czym ja zostałam? Z niczym. I jeszcze jak byłam młodsza, jeszcze jak chodziłam na studia, chodziłam do szkoły, było to bardzo łatwe, żeby poznać nowych ludzi i żeby mieć nowych znajomych. Jednakże teraz, będąc już dorosłą osobą, przychodzi to ciężej, ze względu na to, że nigdzie nie mam gdzie wyjść, bo nie mam z kim wyjść. Ze względu na to, że tylko chodzę do pracy, a w pracy mam zaledwie 5 osób, z którymi się dogaduję, ale to nie jest, bym nie nazwała ich nawet koleżankami. Jest to bardzo trudne ze względu na to, że tak naprawdę jak sobie pomyślę o swoim życiu, to cały czas myślę, że je marnuję. Że co mam z tego życia, jeżeli nic z nim nie robię. I powiem wam, że mi strasznie brakuje tego, żeby móc po prostu zadzwonić do koleżanki, o czymś porozmawiać, żeby gdzieś wyjść, coś porobić. Większość czasu, jak jest weekend czy coś, spędzam go sama. I wiem, że to jest moja wina. Sama sobie to zrobiłam. Sama do tego dopuściłam, żeby tak się stało. Sama tych wszystkich ludzi odepchnęłam od siebie. <laughs> Nie chcę już płakać, już mam dość. Dobra, już się trochę opanowałam. Jest to po prostu prawdziwe, ze względu na to, że dobija mnie to często. Po prostu czuję się samotna. Jakbym nikogo nie miała. I nie jest to przyjemne uczucie. No i nie będę już płakać. Już koniec, koniec. Będę czekać, aż wszystko się polepszy. I wiem, że to samo się nie stanie. Muszę coś z tym zrobić. I mam taką Nadzieję, że w końcu mi się uda małe rzeczy, małe kroki zrobić w dobrym kierunku, które naprawdę mi pomogą się poczuć lepiej. I myślę, że wiele ludzi przechodzi przez takie właśnie czasy w swoim życiu. Może to nie jest w sumie normalne, może to jest normalne. Nie wiem, nigdy nie przypuszczałam, wam powiem, że ja będę w takiej sytuacji ze względu na to, że całe życie miałam znajomych, całe życie miałam kogoś przy sobie. I dopiero to wszystko teraz się skończyło. I to właśnie sprawiło, że życie jako dorosła osoba stało się dużo cięższe. Jest mi wstyd o tym mówić, ale mam taką nadzieję, że jeżeli ktoś inny się tak czuje, to będzie wiedział, że nie jest sam. I w sumie nie wiem, czy tak będzie, ale mam taką nadzieję, że wszystko się ułoży i wszystko będzie dobre znowu. I wiem, że płaczę o takie błahostki i że to nie jest wcale ważne w życiu, ale jednak to ma jakąś wartość. Ale będzie lepiej. Wiem, że będzie lepiej.